O, ty.
To nie zauważył tej wody?
To czego my tutaj szukamy?
Ona nie wie.
Czegoś, żeby pomóc Draxowi.
I polegamy na słowie tej luźnej orbity.
Ona wcale nie jest...
Niesamowite!
Spore to. O, będę mógł chodzić.
Ano, i straszne.
Chyba morderczy. To dobry pomysł?
Nie?
Zajebiste ujeżdżanie Draxa.
Może Drax musi się tylko przespać. No bo w miarę wygląda.
Kłaczku, w końcu osłabnie mi telepatia. Tylko przyjaciele Zielonerwusa pomagają mu przejść. Uwaga!
Muflark!
Uff!
Halo!
Prawie nie wyczułam na czas.
Po prostu pamiętajmy, że to dla Draxa. Choć byłoby łatwiej z choć bladym pojęciem o szukanej rzeczy.
Te teksty przerywane są przerąbane.
O, no ba!
Wow! Tu się ledwo trzyma kupy.
Poginiemy w tej żółwiej grocie.
O nie, no nie wszyscy. Raczej nie tym razem.
Mówię, będę szukać tutaj kostiumów kolejnych, bo to wygląda jak miejsce, w którym by gdzieś miał być ukryty kostium. A mega dawno ich nie miałem.
Znów woda? Co to jest za kaprawy świat?
Wiesz, mógł być gorszy.
Jest zabójczy, zimny, mokry.
Dalej, Rocket. Troszkę wody cię nie zabije.
O, hajsy.
Wspomnę, że w licznych przyszłościach mały kłaczek ginął właśnie pod wodą. Słyszałam tyle różnych panicznych zachłyśnięć.
Dobra, więc tego kłaczkowi nie mówimy.
Za późno usłyszał.
Biedny kłaczek.
Ten prąd rwie trochę bardziej niż myślałem.
Peter, ale do przodu!
Tak, tak, staram się!
Przecież jestem... Ja go pierwszy poszedłem.
Myśl tak jak moja! No i racja, Gamoro. Więc tak...
Od tej pory na pewno już będzie sucho.
Och, Lordozordzie, taki błąd. Biedny kłaczuszek.
<laughs> Lordozord, zapamiętam.
Już często się uśmiechasz, Gamoro. Widzisz? Mówiłam, że grupa ci pomoże.
Przyznam, że dość ciekawie się patrzy na
Hej, ja! Stępa!
Szlak!
No halo.
Było włos!
No mówię, przerwanie jest tragicznie zrobione.
Czekaj, czasem odpada Gamora.
Nie sądzę. Jesteś pewna, Mantis, że to właściwa droga?
To mam stać w miejscu?
Zapewne.
No dobra, tu jest za szeroko na skoki. Trzeba będzie poszukać innego sposobu.
Włazisz, Gamora? Chyba nie.
A tu znalazłam mysią dziurkę.
Nice.
Mantis, a Drax dałby radę...
Nie wolno forsować Zielonerwusa. Zamęczam sobie głowę, by nie wyplątał się z sieci kłamstw. Coś pomylę, a się zerwie. I wszystkich nas zabije. Znowu.
Szkoda.
A jest coś tutaj innego? Poza tym przejściem?
Może zajrzyjmy tutaj. Jest szansa na inne przejście.
Dobra, dla Gamory.
No dobra, Gamoro, to wchodzimy.
A gdybym tak rozpiżył trochę tych skał?
O nie!
Nie! Podejrzewam, że może nas zabić. A ty czemu?
Było już tyle przyszłości, w których Kłaczek ginął w jaskini.
Mam trzymać kciuki, Rocket?
Ogarniam. Rocket, trzymaj się z boku i nie umieraj.
Znajdziemy coś tu? Jakiś dziwny dźwięk tutaj są.
Ej, geniusze!
A!
To wyżej trzyma się na słowo honoru.
Zapomniałem, że to się w ten sposób rozwala. Tym mocnym wybuchem. Tym.
I po kłopocie.
Pomijając wciąż ten większy problem, że nie wiemy, czego szukamy.
Popatrz na ten cel.
O, kuleczki.
Patrz na to, jak ci na nim zależy.
Pomyśl, ile już razy to Drax coś dla nas robił.
No wymień coś.
A jak nam wtedy ocalił kupry w tamtej kopalni?
Może twój Cooper.
Ma upodobanie do ciągnięcia ciężaru.
Że niby taki kolega i tyle z nim certolenia.
Ale co czujesz tak szczerze?
Właśnie to. Znaczy, jak nas przyciśnie, to znajdziemy innego dużego.
Nie musisz udawać, że niby tak mało cenisz Draxa.
No nie aż tak mało, ale...
Dokładnie, mówisz, że to twój ulubiony strażnik.
Drax zdecydowanie kilka razy nas ratował. Pierwszy raz na Seknarfie, jak nas napadł ten tygrys z gębą kałamarnicy.
Kto? Kikut?
A drugi raz, jak nas napadł Kikut.
Mantis, powinniśmy się martwić tą mgłą?
No, trochę creepy. To będzie jakiś nowy potwór? Dawno nie było nowych potworów. O!
To niemożliwe.
Wspomnienia. Odblokowano mega zdolność pancerz ze Spartaksu. Decyzja za Star-Lorda, by stawić czoła koszmarnej istocie, wzmocniła jego pewność siebie. Od teraz może przez krótką chwilę poruszać się po polu bitwy, ciesząc się całkowitą niewrażliwością na ataki.
Chyba jednak możliwe!
Dobra, on woli elektryczność. Znaczy, nie lubi elektryczności.
To nie powinno siedzieć w jaskini.
Lepiej to wyglądało w domu na Seknarfie. Boli? Przyznaj, tęsknisz za Draxem.
Źle zrobiłem skilla.
O! Łatwizna! Prawie.
Źle użyłem skilla Groota. No ale to było szybkie.
No dobra, cofam to. Obecność normalnego Draxa przed chwilą by się przydała.
Bez przesady.
Jaka była szansa, że te istoty żyją na tej planecie?
To było łatwe.
Może nie pochodzą z Seknarfu. I to właśnie tutaj zdobyła je Hellbender.
Albo to Hellbender tu jest i tropi nas we wszystkich zakątkach galaktyki, żeby nas ukatrupić.
Lady H chce nas zabić.
Wiecie, co to oznacza?
Że wszyscy zginiemy?
Chyba wiem, o co mu chodzi.
Że jesteśmy zespołem! Jak kogoś wkurzamy, to wkurzamy go razem!
Jej.
Zakładam, że w twojej głowie brzmiało to lepiej.
Ej, tu jest jakieś przejście.
Woda, mgła, potwory. Co to jest za sparczała miejscówka?
Zawsze drzemała tu wielka moc. Kapłani opowiadają historie o tych, którzy byli tu wcześniej i jakie cuda mogli czynić.
Poczekam aż powie to. Zaraz będzie jakiś nowy tekst pewnie.
Nie pamiętam, żeby coś o tym mówili.
Nie byłaś gotowa słuchać, gdy ostatnio tu przebywałaś. O nie, panie Grucie, nie ma żadnego korzenia kotati.
Jakie opowieści snują kapłani?
Legendy o duszach uwięzionych w kamieniu.
Ona rozumie Groota.
Nie czujecie ich poszumu?
Ja czuję, jakby ktoś na nas patrzył.
Okej. O, są do ulepszania rzeczy i tam coś jest jeszcze.
Na pewno w tę stronę, Peter?
Tak.
Na pewno nie w te. Ale lepiej jest mu nie mówić.
Dokładniej.
Sam się musi dowiedzieć.
Co to jest?
Ale ja słyszę!
Doskonale!
Co to jest za stworzonko tutaj? I to wygląda jak droga po strój. Także lecimy właśnie tu. I czy to będzie droga po strój? Czy kolejne ulepszenia? Obie rzeczy będą ok.
A, Gamoro!
No i teraz ulepszenia.
Znalazłam na Nowhere pewną słodziutką lalkę. Taką dla ciebie. A nie, nie, nie.
Groot mówi, że trzeba się tu rozejrzeć.
I sery bez kostiumu. Ej, tu jeszcze jest coś. Prawie bym tego nie zauważył. Potrzebuję tysiak.
On powiedział, że coś patrzy. A ty gdzie się wybierasz?
Albo mam coś w stylu czuja.
1000 składników potrzebuję razem, żeby ulepszyć sobie HP o 25%. Więc jeszcze trochę zbierania jest. Dobra, to jedziemy tu. Jak oni idą tam.
O, straszno.
Nie, nic nie patrzy. Nikt o zdrowych zmysłach nie zlezie do tej skruflonej groty flarkanych cudów.
Ktoś pewnie patrzy.
Co się dzieje?
Pan Groot czuje wzrok natrętnych oczu. Też to czuję. Nie bój, Mafloro.
To wygląda jak arena walk. Z kim będziemy walczyć?
Co to żuja?
Są dwa.
Ale to dwa!
Mantis, czy one mają coś wspólnego z tym, czego szukamy?
Trudno stwierdzić.
Czym to jest w ogóle?
Ale chyba nie.
Dobra, zabijmy.
Co robisz, Quill? Nowi kumple czy jak?
Tak, może nie!
I my to zbytnio nic chyba nie zrobiło.
A nuż da się wbić nóż!
Czadu Rocket!
Ściągnij ich!
A te powinnam kojarzyć! Uwu?
Okręty?
Dobicie jednego. To nie, to był akurat misklik.
Moje ostrze co najwyżej jest w grobie!
Teraz to by się przydał Drax!
O, widzę, gdzie pancerz mogę ustawić sobie.
I tak się płaci za łażenie za panią Rowa.
Przynajmniej nie pełza ta dziwna mgła!
Ej, ja tutaj zaraz umrę.
Następnym razem sam se rad.
Myślałem, że już po mnie!
Tym lepiej chyba jest z zamrażaniem w nich akurat.
Uwaga!
Mam wezwanie do grupy. Ale jest za mało wrogów.
Oni aby nie są spokrewnieni?
Ktoś zaraz zostanie kosem.
Siadaj, Gamor!
Dobra, dobijmy ich.
Groot, poświeć tam! Czuję się jak matador!
Ty lepiej uważaj, bo zaraz poczujesz coś jeszcze.
Dobijmy go. Zamroźmy.
Zbyt wolno!
Ale widać starania!
Dobra, zamrażanie tutaj raczej nic nie da. Czy da? Nie, nie uda się zamrozić go w taki sposób.
Sporo tego żyje w takiej świętej jaskini!
Ty już długo nie pożyjesz.
No już nie żyje. Rocket go wykończy.
Trzeba ich tłuc, póki się nie bronią!
Połóżmy go spać! Tak, na zawsze!
No i poszedł spać tak na zawsze.
O, pamiętam ten moment. Dzieje się tu coś złego, coś, czego trzeba uniknąć.
Co oni robią?
Mantis?
Tutaj.
No dobra, serio, bardzo lubię Draxa, ale mam oficjalnie dość tej durnej jaskini.
Co ty robisz?
To, Biedrona?
Mantis z tym Draxem.
Z łazienki by nie umiała znaleźć drogi.
Co wy robicie? O. Ocaliłem im życie, bo by się nigdy nie ruszyli.
Zielonerwus tonie w oceanie kłamstw. Trzeba go dowieść na... Jesteś kamienną twarzą, której szukamy?
Nie wiem, czy chcę, żeby odpowiedziała.
Byle udało się stąd wyjść.
Ja na razie bym sobie poszukał czegoś tutaj.
Przynajmniej te kryształki są ładne.
Ale przynajmniej wiem, jak odpalić, mówię, to...
Widywałem lepsze formacje. Te wyglądają jak zwykłe krzemiany.
O! To może rozwalić ta.
Widzisz ten zielonerwusie? Tam musimy być.
Gamora może.
Kora ci cieknie?
Albo można odepchnąć.
Musimy wszyscy stawić czoła lęku. Niektórzy tu, inni nie. Ważne, żeby to zrobić.
A, to jest przejście dalej.
Wiesz, uciekanie też czasem jest fajne.
Dobra, myślałem, że to jest poboczne coś.
Dla ciebie tak, stargościu. Ale tylko do czasu.
A tu?
Niedługo się przekonasz. Nie, zaraz, powinieneś już wiedzieć. Nie pamiętasz swoich snów?
Rocket, myślisz, że się tam wgramolisz?
Po co? Żeby zjadło mnie to, co żyje w środku?
Kamienne twarze. Czegokolwiek tu szukamy, jest za lub pod jedną z nich.
Co powiesz, Rocket? Na bank znajdziesz nam tam jakieś wejście.
No dobra, nieważne.
Właś, właś.
Śmierdzi to jak zgniłym kolcojajem. Dobra, podkładam ładunek. Odsuńcie się!
To chyba nie ta, w której nas zabija.
Dobra. Będzie do zamrażania. Przejście. Mogę przejść? Halo? Co to jest? A, że nie ma tutaj nic do zrobienia dla nich. A czemu nie mogę tam przejść? Przy tym nawet nie mogę skakać. Więc to może jest jakiś bug. No ale dobra. Idźmy tutaj zobaczyć, czy czegoś nie ma. Tu chyba nic nie widać. Dobra, no to idziemy tam, gdzie udało mi się znaleźć przejście. Tylko po co było to otwieranie wtedy?
Tutaj.
Tam powiesz, Mantis?
Ty, widzisz tam coś, Mantis?
Dużo rzeczy. Aż za dużo. Cienie cywilizacji, która kiedyś tu istniała. Zapomniane twarze, które, jak ja, widzą nadchodzące potworności. Inne cienie też. Nasze, nie nasze. Postać, która nas właśnie obserwuje. A może obserwowała nas wtedy?
Widzę kamienie i jakieś kryształy. Posąg wyglądający jak twarz i znów kamienie.
Twoja wersja lepsza. Ja widzę coś innego.
Jej.
Widzę przyjaciół, gotowych umrzeć za jednego ze swoich.
O.
Tak, cóż, mam nadzieję, że tak nie będzie.
Ja też, stargościu. Ja też.
Czyli to nie jest iście dalej, czy jest? Bo nie wiem teraz. Tam coś było.
O, znowu to uczucie. Futro mi staje dęba na plecach.
Też to czuję, jakby śledziła nas para oczu.
Ciekawe, kto nas śledzi. Czyli to tu jest tak ojo. Mam rozumieć. Albo jakoś inaczej nam się przychodzi. Tu nie zajdę nigdzie. Dobra. To cofka chyba.
Mam inne przejście.
Czy wam też te kryształy wydają się super niebezpieczne?
Albo nie.
Spokojna twoja futrzasta. Giniesz wskutek upadku tylko w dwóch liniach czasu. Tutaj raczej nie.
Miło.
Co jeszcze Kotati powiedzieli ci o tym miejscu, Mantis?
Wspomnieli może, że jest super niebezpieczne i tylko dureń by się tu pchał?
Dobra, mów.
O tak, bardzo niebezpiecznie. To wręcz pradawne zagrożenie. Było. Albo jest? Coś.
Kim ona jest dla nich?
Musimy wejść na te kryształy, Groot.
Kapłanką jakąś?
Jestem.
Dla tych kapłanów?
Niech Quill tam najpierw wlezie.
Jest kapłanką?
Nie chcę, żebyś spadł.
Nie wiem, kim jest Mantis w komiksach, więc no nie mam pojęcia, jak to z nią wygląda. Tą postać też tylko i wyłącznie z filmów znam.
O tak, zdecydowanie coś mi się przypomina. Chyba. Musimy tu uważać.
To, co widzisz, to chyba jakaś wersja mnie spychająca cię w przepaść.
Och, kłaczuszku! Twoja porywczość jest zaskakująco podobna we wszystkich wersjach czasoprzestrzeni. Jesteś jak moja...
Mantis, wiedziałaś wtedy na Nowhere, co Kościół zamierza zrobić?
Nie wiem. Widzę naraz tyle różnych rzeczy, że czasem ciężko mi stwierdzić, gdzie jestem.
We wszystkich liniach próbują przejąć galaktykę?
Nie, ale w większości. Czasem jest taki hałas, jakby milion statków startowało naraz.
Mamy w ogóle szansę ich powstrzymać?
Okej.
O tak, ale tylko jak ocalicie Draxusia. Tylko wasza piątka w ogóle coś robi w tej sprawie.
Draxusia. Miło. Draxuś. Czemu ich nie zareagował na stwierdzenie Draxuś? Możemy nie przychodzić po tym wszyscy?
Nie bujajcie w obłokach, to niebezpieczne. Skupcie się na Draxie.
Jestem Groot.
Tak, dbanie o kamień. W końcu! Twarz tysiąca kłamstw! Chyba.
Pomoże nam ocalić Draxa?
Próbuję nam na to nie pozwolić.
Coś się tutaj spadło.
Szukamy czegoś za tą twarzą, za zasłoną kłamstw.
Czy mam je wysadzić?
Okej.
To nie powinno być domyślne działanie.
Najgorsze jak było tam w tym przejściu, co Rocket jej odblokował właśnie kostium. Ja nie mogłem przejść, bo coś się zbagowało.
Raz blur wieś Kościół! Uważajcie!
Mam nadzieję, że po prostu jednak tam się nie dało faktycznie przejść.
Ale lądowanie, stargościu!
A, dzięki.
Zwykle ci się nie udaje. Bywało, że Kotati wspominali o twarzach w mroku, ale miałam to za metaforę.
Biedrona jest kompletnie szurnięta.
Jestem Groot.
Pewnie, że się złoszczę.
Okej, dobra.
Jestem mokry, łażę po sypiącej się jaskini i szukam flark wieczego.
Kiedyś się dowiemy.
A zobaczyć to. Idę!
Nie, nie możesz!
Mam tego nie rozcinać?
Zaraz, nie, nie ty! Stanie się zaraz coś złego.
A flarkole wkracza!
Rocket!
Wysadzamy ten posąg, ratujemy Draxa i stąd spadamy!
Tak, ale...
Czas zaufać instynktowi, Quill!
Dobra, ufamy instynktowi. Rypać Mantis. To wygląda jak jakieś wejście. Ale tu chyba nic nie ma. Nawet jeśli to było wejście. Dobra. Lecimy za Rocketem. Prowadź. Rocket. Co tam jest za plamka czarna? I czemu to wygląda, jakby miało się zawalić pod nami, ten most? A to jest przejście dla niego.
Rocket! Przejście dla ciebie!
Dobrze być małym.
No. Mali rządzą. Oni co? I...
Chyba nie powinno dać się wejść, wracamy. No trochę zbagowana jest ta gra. Nie powiem, że nie. No dobra, mówię to na każdym kroku. Praktycznie. Oni nie chcą za mną iść. Rocket mi gdzieś zniknął, ja nie mogę używać żadnego przycisku tylniego do oznaczania, żeby mu nasi coś robili. Cofnijmy się do nich.
Groot, możesz kazać mu przestać?
Kłaczuszek wpadł w gniew. Pewnie wszyscy zginiemy.
Aha.
Powiedziała, że nam to stoi na drodze?
Miałem pewnie tak przejść jak oni.
Tak, ale...
Co ale? Nie jestem tu od wykonywania rozkazów.
Mantis zabije tylko siebie, czy nas wszystkich?
Nikogo! Biedrona flarczy bzdury. Do tyłu! Podłącz
Tak mi się wydawało właśnie, że będę musiał przejść w taki sposób. A ona z Draxem co? Nie idzie? Podoba mu się.
Rocket, nie! Rocket!
Czemu ty wysadzasz wszystko, co istnieje? O, to może nas zabić.
Powtarzam, ale...
Chcesz znać nasz plan. Może ogień!
Prawie nas zamordował Rocket. To wygląda, jakby miał zaraz spaść. Znaczy to ten kawałek, na czym stoję.
Oj, blisko.
Co ty nie powiesz?
Czemu nie ujeżdżasz Draxa już?
Oj, powiem.
Mantis?
A, dlatego.
Mówcie się na trolla!
To tutaj mi się nie udaje.
My chcemy ci pomóc!
Jaki element tym razem będę miał? Jakąś kuszę zrobiłem.
Jest dobrze. Jak mi się nie uda, to wam już tak.
I co robił za element tym razem?
Bądź ze mną.
Hej! Ludzie! Obczajcie! Totalnie jeszcze żyję!
Co?
Ale my prawie nie.
Prawie nas wszystkich zabiłeś!
Wietrzny wystrzał. Uzyskać dostęp do wiecznej mocy pistoletów żywiołów Star-Lorda.
Koniec z wysadzaniem rzeczy, Rocket!
Pożałujesz, że to powiedziałaś.
Targościu! Jesteś ze Spartoi? Czemu nie wiedziałam? Może nie zawsze. Albo zapomniałam.
Co? Te spluwy znów coś zrobiły, Quill?
Uratował Draxa po tym, jak nas prawie zabiłeś!
Jak broń mogła to zrobić?
Pokaż mu, stargościu!
Zaraz ci pokażę, Rokecie. To na razie ja chcę znaleźć wszystko. A! Tu było to przejście. <laughs> Dlatego tu już widziałem rzeczy różne.
Tak. Wszystko składa się w całość. Jak suwak. Trzeba przejść dalej. Albo wejść w inną głowę. Nie, chwila. Nie. Tak?
Co ona znowu gada?
Dobre pytanie.
Ni flumpy nie wiem.
Tak się to robi.
Fajniej jest, jak wysadzam rzeczy.
Niezbyt.
Przy następnej zażartej walce będziecie błagać, żebym coś wysadził. Błagać!
Przy następnej zażartej walce będę o tym pamiętał.
Zobaczymy. Halo, skoczyłem tak jak oni. Czemu ja oberwałem? Jakim cudem ona zjechała na Draxie?
Znowu ta dziwna mgła.
Ciesz się, że nie jesteś tak
Wait, ten green screen się trochę psuje. Właściwie to blue screen. Muszę trochę bardziej zżeranie koloru zrobić. Dobra.
blisko ziemi.
Och, kłaczuszek nie umiera tu nigdy od gazu. Od upadku, zmiażdżenia, chitauri, wody.
Chwila, zaraz. Powiedziałaś Chitauri?
O, rzeczywiście. Śmiesznie brzmiące słowo.
O, Chitauri. Wicher! Wicher może przyciągnąć wrogów i uniemożliwić zaatakowanie ich w zwarciu. Jest bardzo skuteczna w starciu z trudno dostępnymi przeciwnikami.
To niemożliwe!
Nie sądziłem, że zobaczymy znów tych flarków!
Ja miałem taką nadzieję!
Obrąćmy ich sobie.
Nie mogłaś nas uprzedzić, że w jaskini ukrywają się Chitauri?
Nie zawsze tak jest. W niektórych liniach spotykamy tylko urocze oczka na nóżkach. Wiesz, o czym mówię, stargościu?
Tak, znam je, owszem, ale nie rozumiem, czemu są tutaj oni!
Znam?
Możesz ich spytać! O rany, czy to jest najgorsza z linii czasu?
Coś zepsułem? Sorki!
To lepsze niż terapia!
Dobra. Można sobie trochę ponabijać na nich wszystkiego.
Tyle jest możliwości!
Wait, czy ja nie mam już trzeciego levelu, żeby sobie ulepszyć coś? Tak właściwie?
Naszym szczęściem to po drugiej stronie będą czekać na nas oprychy Hellbender!
Chyba wszyscy.
Zemsta Hellbender to dosłownie ostatnie, czego nam teraz trzeba!
Ha! I proszę!
O.
Poczekasz z tymi wołajankami, aż przestaną do nas strzelać? Czy oni nie wiedzą, że urazy trzeba zapominać?
Ej, przynajmniej nie mają tu ze sobą tych galaretek!
Co to w ogóle jest? Wiem, że dla wybuchu dla niej, ale co to jest?
Wyobrażacie sobie? Jak ja ich nie znosiłem!
Musiałeś zapeszyć, nie?
Zauważyliście, że pojawiło się akurat to, o czym wspomniałem?
Tak.
Może mamy cię jeszcze pochwalić?
Zauważyłem to już na samym początku.
Piekielnik? Raczej piekielnik?
Że o tym, co mówią, to się pojawia.
Bo już go nie ma!
Gotów!
Świetnie, Peter!
Nie rozwalcie galaretkę!
Potrzeba przestrzeni, Groot!
Nie pamiętam, jak się z galaretką walczy. Wait, czy to nie było coś takiego?
Mgła jakby nas śledziła.
Albo nas wabi! Zjedz, Gamoro!
Hellbender ma o jednego mniej.
Dobra, wszyscy popadali. Oni co tam robią z Draxem?
Tylko patrzmy, czy szefowa się nie czai!
Dobra, tutaj musimy przyciągnąć. Dobra, to jest całkiem przydatne.
Ciągle gorzej?
Jasne! Mogły tu być te skościółkowane dziwadła z nowy!
O, to byłoby gorsze! No bez jaj!
Mantis twierdzi, że jest tu lek na obietnicę. Ma sens, że Kościół nie chce, by ktoś go znalazł.
Nie wstawać! Już prawie na miejscu! Tak czuję!
To jest tutaj są wszystkie osoby, o których oni gadają. To jest dosłownie myśli komnata.
Jeśli jeszcze coś wylecie z tej mgły, to ja się zwalnię.
Ja tak mam podwójnie!
Tylko nie mów co. Gdybyście powiedzieli, że Groot nas zaraz zabije, to by Groot nas zaraz zabił.
Teraz moja kolej.
Lepiej mi od tej mgły wyflurwi pokrzywka!
Teraz nie zamierzam o tym myśleć! Na sprzęty!
Z całą pewnością w tę stronę!
Halo!
Może być problem!
O szlak!
Dobra, wezwanie robimy.
Ej, chodźcie!
Powalczymy w rytmie czegoś.
Mówi, że mają potężną przewagę. Musimy się wycofać.
No nie możemy.
I chociaż ciężko mi to przyznać, to Groot ma rację.
Dosłownie.
Ale tym razem nie mamy szans, Quill!
Nie bądźmy zarozumiali, by znamy tę grę. Nie mów mi o szansach, strażnicy się nie poddają.
Okej, słuchajcie. Przecież to nie nasz pierwszy raz. Ale jak będziemy zbyt pewni siebie, to może nas zgubić jeden malutki błąd.
Dobra, to druga opcja była dobra.
Kto jest ze mną?
Nie wierzę, ale tęsknię za Thanosem.
To miało w czymś pomóc?
To się zastanawiałem, która będzie.
Potrzeba przestrzeni, Groot!
Jaka muza, bardzo pasująca. Ja się zastanawiałem, czy to nie będzie ta druga, ale nie zrozumiałem, o co chodzi z tym by.
Przynajmniej wiemy, że coś pomoże! Co jeszcze może nas tu zaskoczyć?
Wolałbym jednak nie wiedzieć.
O dziwo, zgadzam się z Rocketem.
Przynajmniej mówcie, to będzie ostatni wróg.
Nie do wiary, że tylu ich padło za tę obietnicę.
Tak samo było i u nas, pamiętasz? Ten korpus obsrutnano!
Trzeba mu wbić trochę rozumu do łba.
Koniec bluza zabija!
A gdzie jest snajper?
Tylko ja! I oto zapłata za ściągnięcie nas do plaskanej kropki.
Wyżyj się lepiej na rejterze.
No i koniec. To była krótka muzyczka. I mam trzeci level teraz.
Mgła strachu stojącego przed sercem.
Mantis, wszystko dobrze?
O, cześć Gamora! Wyglądasz pogodniej. Chwila. To już chyba było, nie?
Tak, było.
Ale to tamto ciągle cię męczy, prawda?
Co takiego?
Jest dobrze. Skupmy się na Draxie.
Musimy się skupić na niej.
Będzie zły, że nie mógł walczyć z tymi wszystkimi tymi.
Nie wydaje mi się, żeby to wszystko była prawda. Taka prawdziwa prawda.
Atakowali całkiem prawdziwie.
Może rzeczywiście jest tutaj coś, co wpływa na moje wizje.
One chyba nigdy nie były zbyt jasne.
Mnie się zastanawia, czy nie mam odblokowanych czasem nowych skilli u nich. No właśnie dlatego. Bo odblokowałem to do niego. Zobaczmy, czy wszyscy też mają czwórkę. Nie, czyli oni będą odblokowywać to w własnym zakresie. To ulepszymy ostatnią rzecz do mojej głównej postaci w takim razie. Czyli oko cyklonu. Tu mam na maksa. Ulepszoną jedną postać. I będzie można sobie to potestować. Przy okazji zobaczyłem, że coś mu się włosy bagują. Przy okazji zauważyłem, że jest osiągnięcie na użycie chyba tylko 20 razy oka cyklonu. Jak odpaliłem osiągnięcie, to było jako pierwsze pokazane do zdobycia. Ile jeszcze leveli potrzebuję? 2, 5, 8. Jeszcze 8 leveli.